Dzisiaj będziemy rozszerzać swoją świadomość. Zamiast skupiać się na swoim wnętrzu, polecimy swoim umysłem szerzej i dalej. I zobaczymy, jak to wpłynie na nasze doświadczenie. Zamknij oczy albo patrz w jeden punkt, tak żeby wzrok nie błądził i nic ci nie rozpraszało. Zacznij obserwować swój oddech. Wdech, wydech. Kiedy myśli przyjdą, zauważ je. Na przykład mówiąc: aha, myślenie. I wracaj do ćwiczenia. Rób tak za każdym razem, nawet wielokrotnie. Pamiętaj też, że niczego nie musisz. Nie musisz się zrelaksować, nie musisz się czuć inaczej. Po prostu obserwujesz swój oddech. Nie zmieniaj go w żaden sposób. Po prostu obserwuj, jak każdy oddech powstaje i jak się kończy. Zauważ, jak oddech delikatnie przepływa przez Twoje ciało, bez żadnego wysiłku. Kiedy Twoja uwaga się trochę uspokoi, a kurz dnia codziennego opadnie, Skup się na wewnętrznym teatrze swoich doznań, na ekranie swojej wyobraźni. Zacznij od wyobrażenia sobie siebie na tym krześle, w tym pokoju. Dokładnie to zobacz, jak ustawione są meble, jakie są ściany, jakie masz ubrania na sobie, jaką fryzurę. Poczuj siebie, jak zajmujesz tą przestrzeń, jak siedzisz tutaj, tu i teraz, chwila po chwili, oddychasz, jesteś. Teraz weź pod uwagę całą okolicę, w której się znajdujesz. Popatrz z punktu widzenia ptaka, który przelatuje. Jak to wygląda? Z góry, oddalone. Zauważ pogodę, chmury, drzewa, lasy czy samochody i ulice. Ile miejsca zajmujesz w tym obszarze? Zauważ, o ile jesteś mniejszy. Teraz rozszerz swoją nieograniczoną wyobraźnię o cały region, całe województwo. Może z punktu widzenia helikoptera. Teraz jeszcze dalej. Zauważ cały kraj, w którym się znajdujesz.
Jakbyśmy lecieli wysoko, wysoko samolotem i patrzyli z góry. Czy widzisz jeszcze drzewa? Samochody? Ile miejsca zajmujesz, patrząc z tej perspektywy? Teraz idziemy jeszcze dalej. Jakbyśmy byli na stacji kosmicznej. Widzimy okrągłą planetę, na której żyjemy. Zauważ kontynenty, oceany. Zobacz, jak piękna i przestrzenna jest nasza planeta. Uświadom sobie miliony, miliardy ludzi, którzy tam mieszkają. Czy widzisz siebie jeszcze? Teraz idźmy jeszcze dalej. Ziemia się zmniejsza. Mijamy gwiazdy, księżyc. Widzimy inne planety w naszym układzie słonecznym. Widzimy, jak krążą wokół naszego Słońca. Jesteśmy w rozległym, cichym, czarnym kosmosie. Patrzymy na Ziemię. Od dawna nas na niej nie widać. Teraz przyspieszamy, poruszając się z prędkością światła. Jeszcze dalej. Widzimy, jak słońce się zmniejsza, staje się malutkim punktem. Opuszczamy nasz układ słoneczny. Widzimy drogę mleczną. Ile miejsca zajmujesz, patrząc z tej perspektywy? Jeszcze bardziej rozszerzamy nasze spojrzenie. Teraz widzimy nieskończoną ilość innych galaktyk. Wszystkie mają swoje planety, swoje gwiazdy, swoje słońca. Ile miejsca zajmujesz, patrząc stąd?
Czy zauważasz, jak mały się stajesz? Jakie to uczucie? Czy twoje doświadczenie, myśli, emocje zmieniają się z tej perspektywy?